Mistrz.
Gotów, kapitanie? Angard! <laughs>
Ej!
O! Pana ostatni atak był niezły, kapitanie.
A! Szpady atakują, ekscelencjo!
Kapitanie? Co to wszystko ma znaczyć?
To była rozgrzewka. Nieźle się pan spisał, kapitanie.
Nie pocieszaj mnie.
Kapitanie, wytrzymał pan 8,5 minuty przeciwko, cóż, mnie.
<clears throat>
Przepraszam, Don Esteban Parasol, wicekról Kalifornii. Proszę pozwolić mi przedstawić mistrza szermierki z Monterey.
Mistrz Antonio Ramirez de la Poterna.
Don Diego de la Vega. Jestem pod wrażeniem. To mój przyjaciel Bernardo.
Biorąc pod uwagę nasze kłopoty, zaprosiłem mistrza do Los Angeles na szkolenie naszych ludzi, bo potem wykorzystamy to przeciwko...
Dzień dobry.
Zorro oczywiście. Ostatnio upokarza żołnierzy.
Tak.
I niszczy pana każdy plan, by go unieszkodliwić.
Uch, ten bandyta ma po prostu szczęście. I tyle.
Podobno pokonał ciebie w każdej walce na szpady. Czyż nie?
Jak temu zaradzić?
Jak zaradzić? O, <laughs> tak, oczywiście. <laughs> Ja też skorzystam z instrukcji maestro Ramireza. Może również Don Diego? Musisz być twardy, żeby stawić mu czoła. A ci, którym ufamy, żołnierze i właściciele majątków, muszą być niepokonani. Bo co jeśli Zorro zaatakuje waszą haciendę? Albo inną? Albo pałac?
To byłoby straszne, wicekrólu, ale nie powinno się zdarzyć.
Problemem jest to, że brzydzę się przemocą. To niszczy duchową harmonię.
O!
<laughs> Dlaczego nie powiesz tego, Zorro?
Po prostu ciesz się tym. Rozważ ho, hu, ho, ćwiczenia!
Ćwiczenia? Przy tym palącym słońcu? W tym kurzu i piachu?
No dalej, Don Diego, nie ma się czego bać. Ćwiczenia na pewno ci nie zaszkodzą. Do zobaczenia jutro na lekcji.
<laughs> Tak. Temu nieszczeremu mistrzowi szermierki przyda się lekcja. A? Nie mogę ryzykować zdemaskowania, więc pokażę im swój prawdziwy talent. <laughs>
Żałosne. Gorzej niż żałosne. A teraz bardzo dobrze. Walcząc w ten sposób z pewnością wygrałbyś potyczkę z moją babcią. Szczerze mówiąc, nie mam tu zbyt dużo do roboty.
Jeszcze nie zobaczyłeś najgorszych.
O, nie, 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 nie. Kto uczył was szermierki?
Moja babcia.
Twoja babcia, sierżancie? Gdzie? W jej kuchni?
O, w jej kuchni też, ale...
Cisza, sierżancie! Nie przyjechaliśmy tu, by słuchać historii rodzinnych.
Ten Zorro zna wasz każdy cios, każde pchnięcie, które jest bardzo, bardzo proste. Archaiczne, przewidywalne, żałosne. W skrócie, złe. Gorzej niż złe. Zupełnie złe, beznadziejne, żenujące, koszmarne. Więc musimy nauczyć się nowego ciosu. To sekretne pchnięcie mojego pomysłu, którego nikt nie zna. Pchnięcie mistrza! Angard!
Atakuj, sierżancie!
Ale dlaczego ja?
Bo jesteś sierżantem, sierżancie!
Ser, jeśli sierżant nie chce tego zrobić, ja jestem do dyspozycji.
Co? Ty? Kapral? Ale kto powiedział, że tego nie zrobię?
Ach, to ty.
O tak! To była strategia! <laughs> Angard! Och!
To, sierżancie, będzie twój sekretny cios przeciwko Zorro. Unikać jego ataku, uruchomić ręce, ciąć w dół, ciąć w górę, rozbroić, a potem wykończyć.
<laughs> Okej.
Ćwicz, sierżancie, nie mamy na to całego dnia.
Tak, kapitanie?
Poćwiczymy w wolniejszym tempie.
Angard!
Ręce!
Ups, rozumiem.
Ach, cóż, pracujcie nad tym. Może uda wam się to opanować z pewnym wysiłkiem. Do kolejnego stulecia. Mam taką nadzieję.
Lepiej, żebyś opanował wskazówki mistrza Ramireza bardzo szybko.
Tak, kapitanie.
W przeciwnym razie będziesz pełnił służbę w pralni.
Mistrzu! Mistrzu!
Angard! Och! Udało się! <laughs> Kapitanie! Mistrzu! Widzieliście? Widzieliście? O! Przynajmniej ty zobaczyłeś, prawda, Gonzales?
Nie widziałem, przegapiłem coś?
Dobrze, panowie.
Więc, mistrzu, jestem dobrze przygotowany. Zaczynajmy.
<laughs> Don Diego, czy to jest ozdobna szpada?
A, rzeczywiście, to prezent od mojego ojca, Don Alejandro de la Vega.
Jest kompletnie nieodpowiednia do walki.
Serio? Ale jest piękna, prawdziwe dzieło sztuki.
Trzeba ją gdzieś powiesić.
A?
A tobie musimy znaleźć coś bardziej odpowiedniego.
Ekscelencjo, to zabrzmiało przerażająco. Naprawdę musimy <clears throat> walczyć?
Jak dotąd niczym mnie nie zaskoczył. Dam chłopakowi fory.
Ależ mistrzu, odbierze to jako brak szacunku. Nie, musisz walczyć z nim tak, jakbyś był Zorro.
Jakbym był Zorro? Don Diego może nie przeżyć naszego spotkania.
Jakoś to przeboleję.
Nie, ta nawet nie błyszczy.
No, Don Diego, zanim jednak rozpoczniemy trening, ocenię twoje umiejętności, więc unieś szpadę i przygotuj się.
Czy ona nie jest za ciężka?
En garde!
Czy to bardzo potrzebne?
Tak, Don Diego, dzięki temu polepszysz umiejętności w walce szpadą.
Te lekcje nie mają wartości rozrywkowej.
Ha?
Najwyższa pora, żeby z nich zrezygnować.
Ale Don Diego, nie chcesz zwiększyć swoich umiejętności? A jak Zorro zaatakuje? Daj spokój, nie poddawaj się!
Mam nadzieję, że Zorro ma na tyle dobry smak, że zaatakuje ozdobną szpadą. I wtedy będziemy podziwiać tylko swoje ostrza, a nie walczyć.
<laughs> Kompletny ignorant. Gotów do swojej lekcji, ekscelencjo?
Ja? Och, cóż, oczywiście. O, moje lumbago znów się odzywa. Może przełożymy naszą lekcję?
Jak pan chce. Może właśnie wtedy De La Vega będzie gotowy do lekcji numer 2. Choć nie sądzę.
Nie, mistrzu, wystraszyłeś naszego dobrego przyjaciela Don Diego. Wielka szkoda.
Tak, dobry przyjaciel, który szybko się poddaje.
Tak, kapitanie. Przyjaciel, który właśnie wrócił z Hiszpanii, to elegancki kawaler, który zaszczycił nas.
Elegancki?
Oczywiście. Widział pan, jak seniorita Carmen patrzy na niego? <laughs> Gdyby spojrzała w ten sposób na ciebie.
Gdyby seniorita widziała, jak on trzyma szpadę, nie dałaby mu drugiej szansy.
W rzeczy samej, biedny Don Diego na pewno nie przetrwałby udziału w zawodach szermierczych.
Cóż za genialny pomysł, sir!
Serio?
Oczywiście. Zorro nie będzie mógł się powstrzymać przed zawodami, a wtedy, panowie, już wiem, jak wyeliminować Zorro.
Nie, to ja wiem. Ja wpadłem na ten genialny pomysł. Znakomicie. Dobrze, tu pasuje to słowo. Wiesz, kapitanie, <laughs> zaskakuję siebie każdego dnia.
Kapitan Monasterio zorganizował konkurs. Wielki konkurs szermierczy. <clears throat> Ach, jutro w południe. Na cześć mistrza Ramireza. Zwycięzca jako trofeum otrzyma wielki, piękny, złoty medal. Och, dziękuję, Doña Maria. Ty wyśmienicie gotujesz. Byłaby z ciebie cudowna żona. Żołnierz spędza bardzo wiele godzin na grzbiecie konia, wykonując swoje obowiązki. Nie ma wtedy nic do jedzenia. Au!
To przerażające.
Przerażające? Tak myślisz? Zgrabny tak, imponujący tak, ale przerażający?
Nie chodzi o tyłek, tylko o konkurs. Zaczyna się w południe? Nigdy nie wstaję przed drugą.
Musisz wziąć w nim udział. Na cześć naszej rodziny.
To nieludzka pora.
Ech, jeśli syn nie chce walczyć, to jego ojciec musi.
Ojcze, nie! To niebezpieczne! Don Alejandro, bierzesz pod uwagę córkę, gdy podejmujesz ryzyko? Zapewniam cię, że mój ojciec nigdy...
Chcę walczyć.
Ale tato, jesteś za stary na coś takiego.
Stary? Ja? <laughs> Jestem w świetnej kondycji.
Dobrze, wystartuję. Niechętnie, ale muszę spróbować. Będę walczyć w zastępstwie taty. I upewnię się, że żadna krzywda nie spotka Don Luisa.
Adios!
Piękny dzień.
Panowie, en garde!
A gdzie ty byłeś?
Dzban kosztuje 1 peso. Chcesz mnie puścić z torbami? My nie dajemy na kredyt.
Jak najbardziej.
Kup przysługę! Przysługę zrobię twojej ukochanej. Mam też zaklęcie na szczęście.
Zwycięzca zabierze do domu medal honoru podarowany mi osobiście przez jego królewską mość króla Hiszpanii. Medal ten jest wykonany ze szczerego złota.
Ciekawe.
A?
No, ciekawe, kto wygra. <laughs> No jedźmy już.
Diego, czy znasz kogoś, komu mógłbyś wyświadczyć przysługę?
Senioritas, naprawdę nie potrafię się zdecydować i wybrać jeden z dwóch promieni słońca.
Nie ma potrzeby. Pan kapitan właśnie to zrobił.
Diego!
Nie przesadzaj, to moja przyjaciółka.
A? Przecież wiesz, że to po to, by ją ochronić. Au!
To dla mnie zaszczyt eskortować cię, seniorita.
Jak miło z pana strony.
A teraz senior Don Diego de la Vega przeciwko kapralowi Ignacio Gonzalezowi. Panowie, en garde!
Diego, podnieś szpadę! Miałeś walczyć w imieniu rodziny de la Vega! Nie rób wstydu!
Ale tato, nie mogę trzymać szpady i swojego wachlarza jednocześnie.
Diego, nie jesteś tu po to, żeby się wachlować!
Może Bernardo może to zrobić. Jest gorąco. Mógłby po prostu stanąć za mną i...
Diego, uważaj!
Diego! W porządku?
Oczywiście, że nie w porządku. Ta jedwabna koszula jest specjalnie barwiona i teraz została zniszczona. Może użyję hiszpańskiego mydła. Szybko, jedziemy do domu.
Raczej nie będzie z niego mistrz szpady. <laughs> Prawda, seniorita?
Honor naszej rodziny zasługuje na coś więcej niż to. Wezmę udział w tym konkursie.
Ojcze, nie!
Cóż, przyjacielu, jeden cel osiągnąłeś. Zrobiłeś głupca ze swojego rywala przed jego dziewczyną. Jednak nie pojawił się Zorro.
<laughs> Nie martw się, na pewno przyjdzie.
Bernardo, nie możemy pozwolić, by czekali. Tak bardzo chcą złapać Zorro. <laughs> Pędź, tornado!
Brawo!
Gratulacje!
Brawo!
Brawo, przyjacielu! Brawo!
Przed nami rozgrywka półfinałowa. Kapitan Monasterio i Don Luis Villalonga.
Czy dobrze się bawisz, Don Luis?
Tak, kapitanie. Uda mi się wygrać wszystkie walki i złoty medal będzie mój.
O, skąd to wiesz?
Panowie, en garde!
Kapitanie, to ma być tylko potyczka, a nie walka do końca.
Teraz też myślisz, że wygrasz, Don Luis?
Dość tego! Stój, kapitanie!
Zorro!
Zorro!
Przybyłem na konkurs, kapitanie.
Zorro! Będziesz żałował, że tu przyjechałeś zakpić ze mnie.
Chyba się nie spóźniłem. O! 2 na 1? Rozpieszczacie mnie. O, dobra robota. A, widzę, że pan ćwiczył, kapitanie. Czas spędzony na lekcjach mistrza, o których wszyscy mówią, nie został zmarnowany. <laughs> Pudło!
To potworne!
Dlaczego? On też nosi jedwabną koszulę?
Kapitanie, jaka woda?
Zostawcie mnie, głupcy!
Kapitanie, moja kolej. To sprawa między Zorro i mistrzem. Innymi słowy, mną.
Dlatego tu jestem. Sprawdzę, czy poza mistrzem ktoś jeszcze może być mistrzem.
A więc angar! Jesteś dobry, muszę przyznać. Jestem jednak lepszy.
Zorro!
Nawet jeśli to prawda.
Posiadam inne umiejętności, na przykład ładny charakter pisma. I mój talent fryzjerski. Mistrzu, będziesz szybszy bez wąsów, które cię spowalniają.
Nie! Moje wąsy!
Nie ma za co. A więc, moi najmilsi, kto wygrał konkurs kapitana?
Hej!
<laughs> Gracias, amigos!
Wygrałeś!
Żołnierze, pojmijcie tego potwora!
Jesteś najlepszy!
Oj, kapitanie, mój kapitanie, chyba się zasiedziałem.
Sierżancie, sekretne pchnięcie!
Ojej! Garcia, wykonałeś ten ruch bezbłędnie!
O, naprawdę tak myślisz?
Tak, to było świetne. Adios!
Adios, Zorro! <laughs>
Garcia! O!
Ależ piękny medal. Pozdrówcie królewską mość ode mnie. Teraz muszę zmykać!
I ty nazywasz siebie mistrzem? Od czego, co? Od upokarzających porażek?
O, chciałbym przypomnieć, kapitanie, że pokonał ciebie przede mną.
Co masz na myśli, ty żałosny, drugorzędny szermierzu?
Szkoda, że Diego przegapił konkurs. Myślę, że mógł się czegoś nauczyć.
Nie mogę uwierzyć, że Zorro sam pokonał tych wszystkich szermierzy. Drżę na wspomnienie o tym.
Twoja wrażliwość jest godna pochwały.
O, Zorro!
<laughs> Na cześć rodziny de la Vega!
Niech żyje Zorro!
Niech żyje Zorro!
Niech żyje Zorro!
Niech żyje
Niech żyje Zorro!
Wersja polska na zlecenie Platformy NC+, Studio Publishing. Dialogi Jacek Wolszczak, reżyseria Dobrosława Bałazy. Dźwięk i montaż Piotr Bielawski. Dźwięk i montaż Piotr Bielawski. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Aleksandra Radwan, Przemysław Wyszyński, Jacek Król i inni.